Dzień dobry, z tej strony Mariusz Szlachta, wspaniałości z nieba. Chciałem dzisiaj powiedzieć coś na taki temat, jak nie pomagać Panu Bogu. Otóż czasem w naszym życiu jest tak, że są takie rzeczy, których bardzo pragniemy, bardzo chcemy. Często te rzeczy nie są taką po prostu zwykłą zachcianką, ale są realną potrzebą. Na przykład potrzebujemy pracę, potrzebujemy zdrowie, potrzebujemy jakąś materialną rzecz, na przykład samochód albo cokolwiek innego. I bardzo mocno nam na tym zależy, żeby Pan Bóg, do którego się w taki naturalny sposób zwracamy w tej sprawie, zaspokoił tą naszą potrzebę. Oczywiście znamy wtedy te wersety, że Pan Bóg się o nas troszczy, że On wie, że tego potrzebujemy i tak dalej, i tak dalej. Ale czasem jest tak, że tak bardzo nam zależy na tym, żeby Bóg to pobłogosławił, żeby po prostu ta potrzeba, którą mamy, wybija się tak bardzo na pierwszy plan, bo jest palącą potrzebą na przykład, że zaczynamy zbliżać się do takiej niebezpiecznej granicy. Jest to taka granica, w której zaczynamy pomagać Panu Bogu. Oczywiście ona na początku, to zbliżanie się do tej granicy jest takie, można by powiedzieć, niewinne. Po prostu w naszej głowie gdzieś tam wpadamy na pomysły, w jaki sposób można by zaspokoić tą naszą potrzebę. Co musiałoby się wydarzyć, żeby po prostu to, czego potrzebujemy, to, czego pragniemy, stało się naszym udziałem. Taka myśl zaczyna w nas dojrzewać. Po jakimś czasie zaczynamy się łapać na tym, że sugerujemy Panu Bogu w naszych modlitwach rozwiązanie. Na przykład mówiąc: Boże, ja Cię proszę, abyś Ty sprawił, że jak pójdę na tą rozmowę kwalifikacyjną, to dostanę tę konkretną pracę. Albo Panie Boże, proszę Cię, żebyś sprawił, że ta kobieta, z którą teraz chcę się umówić, żeby ta kobieta okazała się moją żoną, żebyś otworzył jej serce i żeby się we mnie zakochała, czy wiele, wiele, wiele innych tego typu tematów możemy się modlić.
Po pewnym czasie jest tak, że zaczynamy się niecierpliwić, zwłaszcza wtedy, <clears throat> przepraszam, kiedy nie widzimy owocu. Kiedy sprawa przez dłuższy czas pozostaje nierozwiązana. Oczywiście wtedy bardziej może gorliwie się modlimy, bardziej Bogu jeszcze bardziej podsuwamy te rozwiązania i zaczynamy się martwić. I tu jest ta granica w zasadzie przekroczona, kiedy coś, co miało być potrzebą, coś, co miało być po prostu tematem naszej modlitwy, prośbą do Boga, czy jeśli w swojej łasce, według Jego planu chciałby coś dla nas, to żeby nam to coś dał, bo tego potrzebujemy. Nie, my wtedy zaczynamy się martwić, zaczynamy się zastanawiać, czemu tego jeszcze nie ma, czy wszystko z nami w porządku. I tak naprawdę zamiast skupiać się na tym, co Bóg pięknego daje do naszego życia, zamiast być wdzięczni za to, co mamy, zaczynamy myśleć o tym, czego nie mamy, o tej właśnie konkretnej rzeczy. I oczywiście potrafimy sobie wtedy bardzo wszystko dobrze zracjonalizować. I oczywiście wiemy wtedy, że przecież normalne, że o tym myślimy, bo to jest takie ważne, bez tego się nie da żyć. No jak mam zrobić to czy tamto? I pół biedy, jeżeli zależy nam na jakichś takich rzeczach, które faktycznie są naszą potrzebą, ale są czymś, bez czego możemy żyć. Gorzej, jeżeli zaczyna nam zależy nam tak bardzo na czymś, bez czego faktycznie nie możemy żyć. I szukamy w Bogu rozwiązania. I co się dzieje później? Zaczynamy Panu Bogu pomagać. Szukamy sposobności na to, żeby dołożyć coś do tej historii. I oczywiście nie mam na myśli tutaj historii, w której na przykład zależy nam na zbawieniu członków rodzin i po prostu głosimy im Ewangelię. W tej historii to pomaganie Panu Bogu byłoby na tym, że bijemy tych ludzi po głowie, ewentualnie zamiast modlić się o nich do Pana Boga, to się frustrujemy tym, że oni nie chcą słuchać. No i właśnie, i tutaj zaczyna się, z naszego serca zaczynają się tłoczyć wszystkie złe rzeczy. Okazuje się, że ja to tak nazywam, że serce nam uciekło. Nasze motywacje, które powinny nam towarzyszyć, <clears throat> nagle uleciały. W ich miejsce pojawiają się inne motywacje, które Pana Boga nie chwalą, które powodują jeszcze większą frustrację, które powodują nasze zniechęcenie. I w ten sposób tak naprawdę odsłaniamy się na nokautujący nas cios. Diabeł tylko czeka, żebyśmy uchylili właśnie w tej historii te drzwi, po to, żeby on mógł te drzwi z kopniaka wyważyć i tak solidnie nam przywalić.
Można by powiedzieć, że historia jest dosyć trudna, ale jakby Pan Bóg nie zostawia nas w tej historii samymi, nie zostawia nas bez Jego rozwiązania. Oczywiście to nie jest tak, że wypowiadam się w tej historii z perspektywy eksperta, absolutnie nie. Sam się tego uczę, sam niejedną glebę w tej kwestii zaliczyłem. I gdyby nie Kościół, <clears throat> gdyby nie otrzeźwiająca rozmowa na przykład z moim pastorem, to być może bym tak bardzo uległ zniechęceniu, że dzisiaj nie mógłbym mówić do was, do słuchaczy na ten temat, a prawdopodobnie nie miałbym nic dobrego do powiedzenia. Ale dzięki Panu Bogu i Jego Kościołowi coś przeżyłem i mogę się czymś podzielić. No właśnie, co pomaga? Przede wszystkim otrzeźwiające jest to, kiedy pamiętamy, że tak naprawdę to Pan Bóg w tej historii jest Panem Bogiem, a my jesteśmy Jego niewolnikami, Jego sługami. To sprawia, że przestajemy traktować Pana Boga jak dżina z lampy. To przestajemy myśleć o Nim jako o kimś, kto jest po to, żeby zaspokajać wszystkie nasze potrzeby. Jednocześnie, sięgając do Bożego Słowa, budujemy naszą wiarę i czytamy na przykład w Ewangelii Mateusza, że mamy najpierw szukać Bożego Królestwa. I to szukanie najpierw Bożego Królestwa jest niesamowite, bo odwraca nasze myślenie od tych spraw, które tak naprawdę zajmują, próbują zająć w całości nasze myśli, próbują nami zawładnąć, ale też Boże Królestwo i szukanie Bożych spraw jest takim lekarstwem. Lekarstwem na ten samolubstwo, na skupianie uwagi na sobie. To pomaga, to naprawdę pomaga. Ja kiedy przechodziłem taką sytuację, mniej więcej 2 lata temu albo rok temu, jakoś tak, 2 lata temu prawie, to bardzo się frustrowałem. Naprawdę chodziłem zestresowany i tłumaczyłem Panu Bogu, jak ja bardzo tej rzeczy, akurat chodziło wtedy o zakup samochodu, nie mieliśmy z małżonką samochodu, stare trzeba było sprzedać, bo się praktycznie popsuło i szukaliśmy nowego auta. Nie za bardzo mieliśmy ani finanse, ani możliwości i naprawdę można powiedzieć, że pół roku trwała ta moja historia, kiedy takimi drobnymi etapami zaczynałem Panu Bogu pomagać, aż w końcu doszedłem do takiej frustracji, że już mi się wszystkiego odechciało. Oczywiście przyszedł w tej historii Pan Bóg z takim otrzeźwieniem Wytłumaczył mi pewne rzeczy. Ja wtedy doznałem takiego uzdrowienia, ponieważ porzuciłem swoje ambicje, przestałem się tym tematem po prostu zajmować i powiedziałem: Boże, jak Ty chcesz, żebym miał samochód, to ja to auto będę miał, znajdę odpowiedni samochód i nie będę się, już przestaję się frustrować. Naprawdę z całego serca będę szukał Twojego królestwa. Nie chodzi o to, żebym po prostu robił to, co mam robić, ale tak naprawdę w sercu myślał o tym, że czegoś potrzebuję, tylko faktycznie skupił całą swoją uwagę na Tobie. No właśnie, wtedy Boże Słowo daje nam tą obietnicę. Kiedy my najpierw szukamy Bożego Królestwa i Jego sprawiedliwości, że wszystkie inne rzeczy, <clears throat> których potrzebujemy, będą nam dodane. I że Bóg dobrze wie, że tych rzeczy potrzebujemy. Wtedy też, kiedy przechodziłem ten trudny czas, Bóg przyszedł z takim pytaniem. Pozwolił mi, abym ja sobie zadał takie pytanie. I to pytanie brzmi mniej więcej tak, że a kiedy Bóg zaspokoi moją potrzebę, kiedy już to się stanie, na to tak bardzo czekam, czy czasem nie będę wstydził się swojego zachowania w czasie oczekiwania na spełnienie tej prośby, którą do Boga zanoszę? No właśnie, kiedy sobie tak zdałem z tego sprawę, że ja tak naprawdę ten wspaniały czas, który Bóg mi dał, czas oczekiwania, ja w ogóle go nie doceniłem wtedy, ja po prostu go źle spędziłem. Wiecie, ta moja historia skończyła się tak, że Bóg pobłogosławił, przyszedł w odpowiednim czasie z rozwiązaniem. W tej chwili mamy bardzo dobry samochód, jeździmy nim, służy on całemu Kościołowi. Bogu dziękować, służy do tego, że mogę zabrać moich braci i sióstr, którzy potrzebują dojechać na nabożeństwo, czy pomóc tym samochodem komuś, że mogę kogoś przywieźć, zawieźć i sam mogę dojechać. I patrząc wstecz, jest mi przykro, że się tak bardzo gdzieś dałem podejść i przekroczyłem tą granicę. Jednak pomimo tego, że ja w tą granicę przekroczyłem, przyszedł Pan Bóg i mnie z tej złej drogi zawrócił. Więc konsensus tego całej historii jest mniej więcej taki, że kiedy czegoś bardzo potrzebujemy, kiedy czegoś bardzo pragniemy, to musimy bardzo pilnować swojego serca w tej historii, po to, aby te pragnienie nie zawładnęło nami, żeby ono nie stało się celem samym w sobie. Szukajmy wtedy naprawdę Bożego oblicza, wylewajmy szczerze przed Nim nasze serca, przychodźmy do Boga tacy, jacy jesteśmy, nie wahajmy się korzystać z pomocy duszpasterskiej, bo właśnie często jest tak, że to trzeźwe spojrzenie przyjdzie właśnie od strony duszpasterza, który nie jest emocjonalnie związany z tą historią, bo przecież on, no w moim przypadku pastor nie potrzebował samochodu, więc był mi w stanie doradzić, był mi w stanie otrzeźwić mnie i w ogóle zwrócić moją uwagę na rzeczy, na które nie zwracałem wtedy uwagi. A więc myślę, że na dzisiaj to tyle. Gorąco zachęcam. Trzymajmy się Pana Boga. Nie odstępujmy od żywego Boga. Nie odstępujmy od Jego Królestwa. Korzystajmy z tego wszystkiego, co Pan Bóg nam daje, abyśmy mogli się ostać i w każdej sytuacji, zarówno w czasie dogodnym, kiedy mamy z górki, jak i w czasie niedogodnym, kiedy naprawdę potrzebujemy Bożej interwencji w jakiejś sprawie, kiedy mamy palącą potrzebę, kiedy po prostu czegoś pragniemy i faktycznie jest to nam potrzebne, po prostu ufajmy, starajmy, bądźmy, nabywajmy cierpliwości. Pewnie dlatego Bóg wydłuża tą całą historię, bo wykorzystuje ją nie tylko po to, żeby nam coś dać, ale po to, żeby nas czegoś nauczyć. Myślę, że ta droga pewnie też się skróci, kiedy będziemy pojętnymi uczniami, kiedy zdecydujemy się jakby współpracować z Panem Bogiem na Jego zasadach. Nie sugerować Mu rozwiązań, nie poddawać swojego, nie otwierać swojego serca na zniechęcenie, na frustrację. Kiedy nie dopuścimy do tego, abyśmy się martwili. Kiedy pojawia się niecierpliwość, to powiedzmy Panu Bogu: Panie Boże, ja się niecierpliwię. Powiedzmy o tym naszym duszpasterzom. I okaże się bardzo szybko, że ten ciężar wcale nie jest taki ciężki, kiedy jest rozkładany nie tylko na ciebie, ale jest rozkładany na ciebie i Pana Boga i te osoby, które w imieniu Boga starają się Tobie pomóc, które się z Tobą o tą sprawę pomodlą, które Tobie coś wytłumaczą, kiedy zwrócą Twoją uwagę właśnie na to, czego prawdopodobnie nie widzisz, ponieważ przysłaniają Tobie to emocje, które towarzyszą tej całej historii. A więc na koniec życzę wszystkim wspaniałości z nieba, aby właśnie dobry Pan Bóg pomagał nam w sposób, pomagał nam Jemu nie pomagać. Amen.